Czcigodny księże Dominiku, inicjatorze i moderatorze główny i duchowy przewodniku Wojowników Maryi, obecny też w tylu dziełach, pod patronatem Maryi na polskiej ziemi w wielu środowiskach świata, człowieku nadziei. Teraz idziemy my. Teraz jest czas na Ciebie i na mnie. I aby mówić im wszystkim w oczy, aby zadrżały ich serca, by z wielu serc przyszła odpowiedź pozytywna. Ktoś musi w ten dzwon uderzać.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi, z wielką radością chcę Was zaprosić na nową akcję, którą Wojownicy Maryi proponują każdemu, każdej rodzinie, każdemu małżeństwu, każdemu domowi. To jest jakby kontynuacja tej pięknej akcji Nazaret moim domem, która tak rozprzestrzeniła się niesamowicie na całym świecie. Tyle tysięcy rodzin odpowiedziało na tą akcję. Dlatego teraz chcemy kontynuować akcję, którą nazwaliśmy Pokuta Rodzin. Ta akcja ma już błogosławieństwo kilku wspaniałych biskupów, którzy bardzo pragną, aby to się rozprzestrzeniło naprawdę na cały świat. Pokuta Rodzin Niniwa. czterdzieści dni pokuty. Jest takim naszym wielkim pragnieniem, aby zjednoczyć rodziny, szczególnie teraz. Rodziny, które być może przechodzą bardzo trudny czas w sytuacji obecnej pandemii. Rodziny, które muszą na nowo zjednoczyć się w Bożej miłości. Bóg chce uratować każdą rodzinę, każde małżeństwo, każdy dom, ale pragnie, woła pokuta, pokuta, pokuta. Dlatego chcemy zaproponować pokutę rodzin. Pokuta, która będzie czyniona w rodzinie, gdzie cała rodzina rozpocznie pokutę. Słowo Boże mówi, że Bóg miłuje radosnego dawcę. Ta pokuta nie ma być czymś smutnym, ma być radosnym wynagradzaniem za grzechy, wyznawaniem swoich grzechów, wpierw przez sakrament spowiedzi świętej, a potem naprawianie, wynagradzanie, zadośćuczynienie za wszystkie grzechy, które niestety tak niszczą dzisiaj całe rodziny, całe małżeństwa. Na czym będzie polegać ta akcja? Pierwsza rzecz. Wspólna dziesiątka różańca jako przebłaganie za grzechy naszego małżeństwa, naszej rodziny, naszego domu.
Potem tworzymy kalendarz pokuty rodzinnej, czyli w każdy dzień tata wpisuje swoją ofiarę pokutną, którą złożył Bogu dla swojej żony, dla swoich dzieci. Żona wpisuje swoje umartwienie, swój czyn pokutny, czy swoją jakąś modlitwę, którą ofiarowała tego dnia Panu Bogu przez ręce Maryi dla swojego na przykład męża, czy dla swoich dzieci. Dzieci każdego dnia wpisują w kalendarz jakiś swój czyn pokutny, jakąś ofiarkę małą, którą złożą, jakąś modlitwę za mamę, za tatę, za ich małżeństwo, składając ją Bogu przez ręce Maryi. I tak przez czterdzieści dni cała rodzina wpisuje każdego dnia swoje czyny pokutne, swoje zadośćuczynienie, swoje wynagrodzenie Bogu za grzechy, które działy się w tym domu, w tej rodzinie. Bóg pragnie, abyśmy nie tylko modlili się, nie tylko ofiarowali jakieś czyny pokutne, ale też weszli w jakąkolwiek formę wyrzeczenia. Maryja w Fatimie tak bardzo prosi o to, żebyśmy wrócili na powrót do postu. Postu, który jest w jakikolwiek sposób, na różne sposoby, wyrzeczeniem, jakimś drobnym umartwieniem, wyrzeczeniem się jakiejś drobnej chociażby każdego dnia przyjemności, żeby poczuć, że to mnie chociaż troszeczkę boli. Ofiara ma swoje znaczenie wtedy, kiedy chociaż trochę mnie boli złożenie tego w ofierze. Dlatego modlitwa, kalendarz rodzinny, kalendarz pokutny i jakaś drobna ofiara, drobne wyrzeczenie, wyrzeczenie się jakiejś małej przyjemności każdego dnia. Dlatego, żeby wołać całym sercem, całą rodziną: Boże, zmiłuj się nad nami, wylej nad nami swoje miłosierdzie, odnów nasz dom, odnów naszą miłość. Chcemy na nowo zmartwychwstać przez mękę, śmierć Jezusa Chrystusa, którą będziemy celebrować w Wielkim Tygodniu. Dlatego prosimy Cię, Boże, wejrzyj na naszą pokutę. Tak jak wejrzałeś na pokutę Niniwitów i odwróciłeś karę, zamieniłeś ją w błogosławieństwo. Boże, nieskończenie miłosierny, prosimy Cię o cud uzdrowienia naszej rodziny, cud uwolnienia od wszelkiego zła naszej rodziny przez rodzinną pokutę. Kochani moi, udostępniajcie ten film, rozprzestrzeniajcie tą pokutę, tą akcję. Niech to pójdzie znowu na cały świat. Niech wszystkie rodziny wezmą udział w pokucie rodzin, którą rozpoczynamy w Środę Popielcową, a kończymy Wielki Piątek. Kochani moi, i błogosławię Was na ten cudowny czas objawienia Bożej miłości, na czas ukorzenia się przed Panem, na czas postu, na czas umartwienia, wyrzeczenia, po to, aby zadośćuczynić za grzechy, które stały się udziałem naszego domu, aby nasz dom został odnowiony na skalę, w tym wypadku skalę pokuty rodzinnej.
I na to Was błogosławię, kochani, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Czterdziestodniowa pokuta przed nami. Jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa będzie zburzona. A Niniwa zareagowała i się Bóg ulitował. Piękna inicjatywa pokuty. Duch Święty nas do tego prowadzi. Maryja nam oręduje i przewodniczy, a Kościół Święty na nas czeka. Świat na nas czeka. Księże Dominiku, takich was chcę błogosławić. Ale bardzo proszę, by na to błogosławieństwo ksiądz stanął z tym afiszem pokutnym o Niniwie na błogosławieństwo, bo chcę tym błogosławieństwem też to dzieło pokutne ogarnąć. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Pochylcie głowy na błogosławieństwo. Niech Bóg was błogosławi i niech was strzeże.
Amen.
Niech zwróci ku wam oblicze swoje i obdarzy was swoją łaską.
Amen.
Pan sam niech pochyli się nad wami i obdarzy was pokojem.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Teraz czas na ciebie i na mnie. Na mnie i na ciebie.